Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak polecać jakiś kanał na, yt na swoim kanale. Dobra, lecimy z tym. Tutaj sobie włączyłem. Co i jak. Zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję. Zostawcie to sub, zostawcie to subska, więc jest super. Dobra, ja pokazuję. Wyświetlę swój kanał, twój kanał mój. I tutaj dostosuj. Dobra. No, jesteśmy tu. I tutaj gdzieś jest, o, tutaj mam, przybliżę, tutaj, ten plusik, dodaj sekcję. I gdzie tutaj piszę to? O, polecane kanały. Piszemy po swojemu ziomki, ziom, ziomki i piszemy na przykład, albo tak, ziomek. Tak na razie. Kuba. Ech. O, super. Tego tutaj polecamy. Mamy. I, a, zapomniałem. Musimy jeszcze kliknąć tutaj. Ok. No i co mamy? Tutaj jeszcze sobie kogoś wyszukamy. Wyszukamy. Ziom. Ziomki. I kogo właśnie chcecie. Hmm. Ten. Teraz wyszukam sobie byle jaki. Freeze. Freeze. No, mamy Freeza. Na przykład dajmy sobie ekipę. Nie was. I ciebie też nie. Tych dwóch tutaj. Ekipę i tych. Ok. Klikamy. Opublikuj. No i tak jest właśnie. Dodaj sekcję. Możemy też dodać następną sekcję. Tak myślę. Polecane kanały i może kolejną pisać. Na przykład moje, moje, je, k, na, ły, na. Dobra, tak, po prostu i piszemy. Igor, Pol, jest tutaj mój? Właśnie tak szukam sobie. Pol, jest tutaj, dobra.
Polska. Jest. To jest mój. Tutaj mój. Sobie, sobie wiecie, Igor. Igor ten kot. Super, to jest mój. Pi ok. Opublikuj. No i to są moje. No i tutaj są moje tutaj dwa kanały. Więc to taki sposób to działa. Ła, jak ktoś chce, to polecam. Tutaj są moje. No i teraz trochę poopowiadam, co będzie w następnym filmie. Na pewno będzie ten Brawl. Jak sobie przechodzę te, te bossy. Ja już mam prawie tego Gina, Gena, więc nagrywam odcinek. Tak, bo ja też gram na swoim koncie na tym. Na tym też gram, bo lubię Brawla, więc dlatego. No to jeszcze raz powiem. Wiem, że się trochę powtarzam. No, no ale niech będzie łapka, komentarz, subskrypcja z dzwoneczkiem. Zostawiłeś, to super. Sorry, że jeszcze nie ma intra, bo, je, bo ciągle o tym zapominam, o tym intrze, bo nie umiem jeszcze. Ale spokojnie, będę miał, to będzie. Więc tyle. Jeszcze raz. Łapka, komentarz, subskrypcja, z dzwoneczkiem i tyle. A i wam jeszcze odpowiem na takie pytanie, czemu nie gram na razie Robloxa? Bo nie mam. Bo nie wiem, co tam grać. Steal a Brainrot to prawie już nikt, nikt nie gra. Grow a Garden też nikt nie grał i nie umiem grać. dziewięćdziesiąt dziewięć nocy to dla mnie trochę nudne, więc dlatego. No dobra, poczekam sobie do, jeszcze do tych pięć minut i kończymy. Jak wam się podobał, to spoko. Tylko jak wam się podobały moje dwa live'y, to polecam zobaczyć, jak ktoś jeszcze nie widział. Pa, na razie, pa!